Cześć, witajcie. Jeszcze krótki materiał na temat właśnie zmian w ciele, które zanotowałem tutaj po poście, bo już teraz ponad 2 tygodnie już wróciłem do żywienia, więc już obserwacje jak najbardziej są i oprócz takiej wszechstronnej, prozdrowotnego oddziaływania postu na narządy, całe układy ciała, gruczoły, no to wszystko się wewnętrznie nam reguluje i uzdrawia. Natomiast no nie wszystko jesteśmy w stanie jakby odczuć tak fizycznie, co tam tak naprawdę się porobiło. Natomiast to, co jest naprawdę bardzo zauważalne, no to chciałem tutaj materiał właśnie o zmysłach naszych krótko powiedzieć. Mianowicie węch, smak, może słuch też tutaj lekko też do tego nawiążę. No ale to, co właśnie jest takiego właśnie jasno się pokazuje w trakcie tego procesu oczyszczania, który na poście zachodzi, no to właśnie jak się oczyszczają te nasze zmysły, nie? I tutaj pierwszy jest węch taki do zauważenia już w zasadzie przez cały okres postu. Tutaj odczuwałem właśnie, że schodzi cały czas ta zgęstniały śluz, który tutaj też również, tak jak i w innych tkankach, no po prostu zalega i powoduje też właśnie zaburzenie naszych zmysłów, węchu, smaku, to wszystko ma tutaj, no śluz jest tak naprawdę, czyli zakwaszające jedzenie jest tutaj tego powodem, nie? No i to właśnie bardzo można łatwo zauważyć węch, jak się naprawia cały czas, w zasadzie codziennie tam wypluwałem trochę jakieś kawałki śluzu, raz mniejsze, raz większe, ale to tak postępowało i ten węch bardzo, bardzo się regulował. Już pod koniec naprawdę czuć tą różnicę, jeśli chodzi właśnie o zapachy, taką wrażliwość czucia. Też bardzo swoboda oddychania bardzo się poprawia, ten oddech staje się taki bardzo, bardzo lekki i czuć, że te kanały oddechowe zostały oczyszczone, bo jest po prostu taki lekki przepływ tego powietrza. To jest fajne. Ja też dodatkowo trochę wspomagałem się elementami urynoterapii, czasami z tego korzystam. Kiedyś tam głębiej się zagłębiałem w urynoterapię. No, może nie chcę teraz jakoś tak w szczegóły wchodzić, może kiedyś jeszcze ten temat rozwiniemy, bo temat jest bardzo ciekawy. No i tutaj zastosowanie moczu. Mocz uważam jest takim neutralnym płynem o wszelkim szerokim zastosowaniu prozdrowotnym dla ciała, nie? No i ja korzystam teraz właśnie w czasie postów z elementów tego urynoterapii, czyli sobie też dodatkowo moczem wspomagałem przepłukiwanie nosa i to też miało swój na pewno pozytywny efekt, ale głównie samo zaprzestanie jedzenia, te procesy regeneracyjne w ciele też powodują tutaj no, wydalanie śluzów z tych rejonów również i oczyszczanie się węchu, więc to jest takie ewidentne, co bardzo mocno się pojawia w trakcie postu jako efekt jego. No a kolejnym takim zmysłem, o którym warto powiedzieć, oczywiście zmysł smaku. No tutaj właśnie no nie da się tego nie zauważyć, jak właśnie po tym długim okresie niejedzenia, jak te kubki smakowe niesamowicie się oczyszczają i ten zmysł po prostu się całkowicie odnawia, jest bardzo, staje się taki wrażliwy, super czuły i w zasadzie po wznowieniu żywienia no dobrze jest rozpocząć sobie sokami owocowymi tak naturalnie, zanim się trawienie uruchomi, to trwa to kilka dni, więc te soki takie są na początek wskazane, no i dobrze je rozrabiać naprawdę z wodą, bo ta intensywność smaku słodkiego, na przykład, jeśli tutaj mówimy o owocach, jest tak intensywna, że taki 100% sok mógłby być trudny do przyjęcia, więc takie rozrobienie z 50 na 50% z wodą jest bardzo wskazane, no i a jednocześnie i tak ten intensywność smaku jest po prostu niebywała i to jest właśnie takie no niesamowita przyjemność po takim długim czasie właśnie z powrotem wrócić do tego smakowania. No później to już dołączyłem też, czyli zacząłem jeść chyba od piątego dnia jakoś tak, wcześniej to były soczki, piątego dnia już tam zacząłem jeść owoce, później jeszcze kolejnie dołączyłem też sałatki, tutaj też, no i przy jedzeniu też tych sałatek, no bardziej tutaj tak dla przyjemności powiem, że te sałatki, że jednak to już mam rozpoznane też, że to, co nas tak naprawdę daje energię i dożywia, no to jest cukier z owoców tak naprawdę. To jest nasze naturalne paliwo i wtedy czuć taką sytość i taką satysfakcję też właśnie z sytości. Natomiast te wszystkiego rodzaju sałatki, jakieś takie mniej słodkie warzywa i tak dalej, no to jest no tak naprawdę dla przyjemności, że tak powiem, smaku, no ale życie też wiąże się z przyjemnościami, więc jak najbardziej tutaj warto. No i też można właśnie, no na przykład ja bardzo dużą przyjemność czerpię z jedzenia czerwonej cebulki, <laughs> jakaś ona jest dla mnie taka bardzo pociągająca. No i pikantność też się tak rzuca właśnie niesamowicie, już zapomniałem właśnie, jak potrafi ona być pikantna, że to w zasadzie jest taki pieprz w tych pierwszych dniach, że bardzo, bardzo pikantne. Teraz już się to uregulowało, bo ja generalnie no lubię tak dość pikantnie zjeść chili, więc już widzę, że teraz już jakby ta intensywność zmalała, ale w tych pierwszych dniach jest to tak niesamowite uderzenie takiego intensywności tego smaku, że no, jest warto ten chociażby post dlatego przejść. No, takie oczyszczenie tych kubków smakowych, nie? No, tym razem z tego postu jednak wyciągnąłem wnioski i no, dużo bardziej prawidłowo wyszedłem w sposób prawidłowy niż rok wcześniej. Rok wcześniej za dużo zacząłem jeść szybko i takie też zapchanie w jelitach nastąpiło, tak, no, zapchały się trochę te jelita. Tutaj tym razem tego nie było, więc po kilku dniach już fajnie się jelitka uruchomiły, się też nie przejadałem, po prostu jak już mi ciało mówiło, że wystarczy, sobie jadłem co 2-3 godziny, ale bez żadnego przejadania się, wyciągnąłem wnioski i I fajny tego efekt był, więc teraz się cieszę też jedzeniem różnego rodzaju sałatek, cukinii, właśnie spaghetti, który tam przepis rzuciłem też mega, <laughs> no dobra, to codziennie tam zjadałem przez tydzień, się nie nudzi, nie? Fajnie, no, można sobie ten. No i trzecia sprawa to jest słuch. Też to działa na słuch, bo to też tutaj z tych rejonów właśnie, jak ludzie mają problemy często ze słuchem, nie słyszą, no to też na poziomie fizycznym jest to po prostu no śluz nieodprowadzony, zastygnięty i później te kanały przytyka, więc tutaj włączając owoce i jakieś działania właśnie takie detoksykacyjne, można sobie to w ten sposób rozrzedzić i wypłukać ten śluz tutaj, jednocześnie zmysły się polepszają. No i słuch, tutaj <laughs> powiem, że wiem, że to też odnosi się do słuchu, natomiast no ja nie zanotowałem właśnie, jeśli chodzi o zmian ze słuchem. <laughs> No byłem w przestrzeni lasu, więc była cisza, no i trudno powiedzieć, czy ta cisza stała się jeszcze bardziej cicha, czy też cisza stała się głośniejsza. No tutaj nie wiem, ale wiem, że to też działa też na wszystkie zmysły tak naprawdę. No całościowo w detoksykacji ciało się całościowo uzdrawia wedle kolejności takiej, jak samo uzna to, co jest najważniejsze, według priorytetów, więc my nie musimy tak naprawdę nic tutaj jakby planować, jakoś zakładać, co teraz będzie oczyszczać. Ciało doskonale wie, jest mega inteligentne, tutaj świadomość w nas i wie, jak się poruszać po tych procesach. Więc my mamy tylko, naszym zadaniem jest tylko umożliwić, stworzyć odpowiednie warunki do zaistnienia takich procesów, tak? No i ten słuch właśnie to taki trzeci zmysł i to są takie właśnie, warto o tym wspomnieć, bo to tak pierwsze co to właśnie tutaj tych zmian po poście to można to zauważyć właśnie na podstawie zmian w powonieniu, w smaku i w słuchu. Tutaj ptaszki fajnie. No dużo ptaków dzisiaj jest. Jestem w pięknym parku u siebie tutaj. Wszystkiego dobrego. Cześć.